Cześć widzowie, dzisiaj gramy w strasznego kucharza. E? Dobra, nieważne. Jest update świąteczny, więc ten kucharz nie będzie. Na stówę straszny. To jest straszny. Jestem u góry. Halo? Dobra, stawcie lajka i suba. Jestem Antek. Wbijajcie na mój kanał. To jest chapter pierwszy. Ładuje się jakieś jabłko je jedzone i pojaw się pojawia. Musicie jab ja, e, jabłek jeść. Halo? Czemu tym nie mogę ruszać? X D. Dobra. Dobra, mogę skipować to. Było dużo pracowników. Dobra, to był jeden ten kucharz. Był zły chyba. Dobra, otworzył swoją piwnicę. Zamknął ją. Za, e, I zamknął kogoś w środku. Dobra. Ktoś jest w środku. Może to ja. Dobra, może. I... <clears throat> Dobra, mogę iść i to jest jakaś rzecz. Ty to, to otwórz drzwi. Ja wiem, o co tu chodzi, ja to grałem gdzieś. Dzień dobry. Ta linka, można ją przeskoczyć. Oczywiście, że nie można jej przeskoczyć. <clears throat> Dobra, kucharz się chyba... Nie, to dzwonek. On się wkurzył. Ale on strasznie wygląda. Pyk. Nie. Lewo, pyk. Nie! Nie! Kurde, dopadł mnie. Nie, minus jedno życie. To teraz. Teraz minus jedno życie. Trzeba, czyli trzeba iść w prawo, bo prawo to jest bezpieczne i już nigdy się nie obudzę. AntonioROX. Kieliszek. Jeden kwiatek mniej. Mają być dalej dwa. Najdłużej. Dobra, to dawaj, otwieraj to. Dawaj. Pyk. Pyk. Nie pytaj się, kto to. Nas nie goń, proszę. I idzie tu dzwonek. Słyszy, że dzwonek, więc się patrzy. Ten <coughs> kucharz i ucieczka.
Nie, szybko. Pyk. Opa. Jest, ten demon się tu nie zostanie. F. Ty to masz, to połóż to tu. Byśmy mogli przejść. O. No ty. Musie. Podchodzisz i puszczasz. Jak, jak mam to puścić? Który mam to puścić? Który mam to puścić? Dobra, może mam pomysł. Kurde, bokiem się nie... <clears throat> Ona to zrobi, bo ja nie wiem, którym to puścić. Minus jeden kwiatek. Nie. <clears throat> Będzie mnie zaraz jadł. O, jak on mnie zdobędzie, jak ja już tam spadłam i leżę? Gdzie ona jest? Czyli ona się wylogowała, a ja mam podejść i nie wiadomo, którym to puścić. Nóż. I którym to puścić? Nie wiem. Może też, też F? Nie, F się nie da. Może... Nie wiem. Panie, jak mam to może puścić? Czy tu B? N? Nie wiem, jak to puścić. Tym się skacze, to nie. <clears throat> No ja nie wiem. A może... Tego nie chcę, więc nara. Ja mam sposób, jak to zrobić. Na pewno mi... To nie... Moja głowa. Nie. Jeszcze raz muszę. Tutaj i opa. Nie, tu nie ma, ja się chowam w domku. <coughs> Więc tylko dalej musi się ładować. Wszystko to jest trudne, bo chyba ni z nikim nie gra. To pik, pik, pik. Czekam, szmyk, szmyk. Ua. Czekam, czekam i czekam. Nie chcę się załadować. Trochę sobie poczekamy. Dobra, jest. Dobra, skipuję. Nie da się skipować. Przytrzymać co, czy co?
Czy... Dobra, możecie sobie czytać, ale na sto procent nie zdążycie czytać tego. Ale... A, do, ta, historia. Coś tam już wisi. Będzie ciężko. Otwieram drzwi, bo się schowałam w szafie przed nim. Dobra, jest jakiś gość. Dobra, mam. To otworzyć też F. Dobra, idę. Ale może to jakoś przeskoczy. Już. Co jest? Tylko miałem iść. A nie, to kolegę. Coś ty na, narobił, cwaniaku. Otwórz to, no. I co ty zrobiłeś? Wszystko przez ciebie. Dobra, musi się udać to przejść. Jest. Dobra, jest chyba zły. Dzwonek bije, więc trzeba uciekać. Trzeba uciekać, wiem, wiem. Prawo, prawo, prawo. I opa. O. Jak on mnie złapał? Co on taki szybki jest? Kucharz. Jak te ostre noże, jak nie wiem. Jak nie wiem co. Teraz jeden. Raz. On. Ko. Brali jego i jego, i jego tutaj jest. Weź to i otwieraj. A nas jest trzech. Dobra, to zero. Idę. Tup, tup. <clears throat> Teraz musi się udać. Muszę być szybszy i się jakieś łapki głupie nie zatrzymywać. Jakieś gwoździe wyginane. Jakiś, nie wiem. Dzwonek tą linką. <clears throat> Siu, wow, wow. Co on taki szybki jest? Nie, nie udało nam się uciec od kucharza, ale jak chcecie, bym zrobił ponowną próbę, bym uciekł, to zostawcie lajka i suba.